Witaj, dobry człowieku, który tu trafiłeś. To ja, kobieta niedopasowana do wielu struktur i powszechnie panujących przeświadczeń. Kobieta niezgodna z utartymi schematami. Dziś właśnie o tym. O kobietach, które szukają, bo nie potrafią się zgodzić na ograniczenia im stawiane.
Niezgodna to podcast dla tych, którzy szukają w życiu, w wierze, w relacjach, w drodze. Zapraszam.
Kobiety kobietom, siostrzeństwo, moc kobiet. Te i inne hasła są dziś dość popularne, zwłaszcza w mediach społecznościowych. Tworzą się grupy kobiet, grupy wzajemnego wsparcia czy motywacyjne. Sama jestem w kilku i doświadczam tego, że to mogą być naprawdę dobre miejsca. Grupa podróżniczek czy biegaczek wsparła mnie już nie raz, a czasem czytam tam posty i komentarze tylko po to, żeby poczytać, jak bardzo inspirujące są kobiety dla kobiet. W tej przestrzeni próbują się też odnaleźć kobiety, dla których ważne są wartości związane z Bogiem. Celowo nie mówię tu o kobietach w Kościele, bo wiele z nich Kościoła ma już dość. Albo dryfują gdzieś na peryferiach, między innymi dlatego, że Bóg jest dla nich ważny, ale narracja, którą słyszą na co dzień z miejsc zwanych katolickimi, przytłacza je coraz bardziej. Wiem, że to, nazwijmy to zjawisko, nie dotyczy tylko kobiet, ale dziś o nich. To z nimi ostatnio najwięcej rozmawiam. To do nich się zaliczam. Kobieta na peryferiach Kościoła. To zdanie opisuje mnie coraz bardziej. Jak kobieta trafia na peryferia Kościoła? Wydaje mi się, że powodów i sposobów jest mnóstwo. Jednak zauważam w nich też kilka punktów wspólnych. Może najkrócej nazwać to postrzeganie kobiety w Kościele. Myślę, że temat ten można rozwinąć, to znaczy postrzeganie kobiety w religiach, a zwłaszcza w religiach monoteistycznych. I wydaje się tutaj być to bardzo podobne. Jednak ja nie jestem ani religioznawcą, ani kulturoznawcą, więc nie chcę nieumiejętnie zagłębiać się w temat.
Mówię tu o tej małej refleksji tylko ze względu na pewną uczciwość. Po prostu warto zauważyć, że to nie tylko kwestia jakiegoś złego kościoła katolickiego. Jednak to właśnie ten kościół katolicki jest moim codziennym doświadczeniem. Jest przestrzenią, w której bardzo bym chciała, żeby dochodziło do dobrych mentalnych zmian. A co najważniejsze, jestem przekonana, że dość specyficzne myślenie o kobiecie nie ma poparcia w oficjalnym stanowisku Kościoła, dokumentach, a przede wszystkim w założeniach Jezusa, od którego niewątpliwie Kościół ten się zaczął. Kobieta w Kościele słyszy różne mity na temat jej sławetnej roli. Czasami nawet jej zależy, żeby sprostać tym powszechnie panującym przeświadczeniom na jej temat. Czasem gubi się właśnie w tej próbie bycia tak zwaną dobrą katoliczką. Innym razem wcale nie ma ochoty być dobrą katoliczką, ale słysząc zbyt wiele odrealnionych wypowiedzi na swój temat, traci zbyt dużo sił, zaczyna odchodzić, żeby zadbać o siebie. Są też sytuacje, kiedy niepokojem prowadzącym na peryferia jest niespójność w przekazie dobrej nowiny w temacie kobiet. Z jednej strony mowa o Marii Magdalenie jako pierwszej apostołce, a jednocześnie, jeśli kobieta ma coś głosić, to może ewentualnie jakąś katechezę dla dzieci. Z jednej strony mowa o kobiecie, kobiecej odwadze, jak u wielu kobiet w Piśmie Świętym. Z drugiej strony odważna kobieta jest postrzegana jako zagrożenie dla władzy w Kościele, sprawowanej głównie przez mężczyzn. Z jednej strony kapłani głoszą, że Kościół bez kobiet nie byłby tak komplementarny, a jednocześnie konferencje prasowe czy publiczne debaty o Kościele są pozbawione kobiecego głosu. Jak tu się odnaleźć? Pod każdą z wymienionych niespójności mogłabym podać kilka przykładów z ostatnich dni. Przykładów zarówno z mojego osobistego doświadczenia, jak i z publicznych wydarzeń. Jednak celowo nie chcę tu tego robić. Chciałabym, aby te przykłady i różne inne mity na temat kobiet w Kościele pojawiły się od Was. Napiszcie o nich, rozprawmy się razem z tym tematem. Zacznijmy o tym mówić, mówić, mówić. Nieważne kto i jak nas słyszy. Ważne, że będziemy zabierać głos, a obecna forma mediów daje nam ku temu przestrzeń. Naprawdę wierzę, że zmiana zaczyna się od nas. Także dziewczyny, kobiety, siostry, zabierajcie głos. Jeśli chcecie, niech też przestrzeń tego kanału będzie miejscem dla Was. Miejscem dla Waszego głosu. Czekam na ten Wasz głos, a póki co trzymajcie się. Do usłyszenia.